Dobry wieczór Państwu. Jak słyszeliście, mamy dzisiaj co najmniej kilka dobrych okazji do naszego spotkania. Ja za chwilę przybliżę pierwszą, czyli początek naszego Festiwalu Cyfryzacji. Ale zanim o tym, pozwólcie, że powiem też kilka słów o naszej fundacji Digital Poland. Została powołana właściwie przez jedną misję, która nas łączy. Otóż chcemy, aby Polska stała się jednym z najważniejszych centrów innowacji cyfrowych na świecie.
Wyróżnienie Digital Shapers to jest wyróżnienie dla całego mojego zespołu, dla wszystkich intrapreneurs, czyli innowatorów administracji w sektorze publicznym, a także przede wszystkim dla firm, startupów, które startują w konkursach GovTech Polska i udowadniają, że można z sukcesem pracować z administracją publiczną.
Mam nadzieję, że ten wyjątkowy eksperyment, jakim będzie właśnie wyprawa z robotem Noa, może ostatnia podróż w historii człowieka i pierwsza w historii robota, przyniesie ludzkości nowe doświadczenia i pozwoli zmierzyć się właśnie chociażby ze strachem przed sztuczną inteligencją i przed technologią.
Dzięki cyfryzacji oszczędzamy czas, oszczędzamy pieniądze i poprawia się jakość naszego życia.
Z perspektywy kraju, z perspektywy społeczeństwa cyfryzacja jest wyznacznikiem jego rozwoju gospodarczego i jego konkurencyjności w skali Europy, świata. Jakby ona obniża koszty, ona stwarza szereg nowych serwisów i nowych produktów i jakby rozszerza dostępność wielu dóbr i wielu możliwości. Myślę, że przyczynia się też w jakimś tam stopniu do wydłużenia obecnego cyklu gospodarczego poprzez poprawę efektywności.
So we have a beautiful event in a beautiful location. I see beautiful people in the audience, and we'll hear some beautiful stories today as well.